Defying death.
Widz przejechany przez samochód podczas wyścigu Baja pięćset. Ten znany offroadowy wyścig ma miejsce co roku w czerwcu w Meksyku. Historia tego pięćdziesięcioletniego wyścigu obfituje w ekscytujące i groźne momenty. I tak też było w tym roku. Robby Gordon, czterokrotny zwycięzca tego wyścigu i jego rywal Apdaly Lopez ścigali się, gdy jeden z widzów postanowił przebiec przez drogę, po której jechali. Lopez przyspiesza i Gordon stara się go dogonić, jednak wtedy wjeżdża na przebiegającego fana. Jakimś cudem ten mężczyzna przeżył i skończyło się jedynie na złamanej nodze. Ten wypadek przesądził o tym, że Gordon nie zdobył w tym roku tytułu i to Apdaly Lopez wygrał tegoroczne Baja pięćset.